Tego tygodniowe spadki właśnie w kryptowalutach przyciągają oko dużo inwestorom, tak? Jak właśnie zainwestować dla początkujących tak, żeby było najmniej ryzyka, tak? Jak wejść właśnie na rynek w tych właśnie czasach, tak właśnie, żeby było dobrze, żebyście nie zaryzykowali swoich pieniędzy w taki sposób, żeby je stracić, tak? Czyli, jak to się nie ma pojęcia, co ja bym wam polecił, tak? Ja bym chciał siebie słyszeć właśnie kiedyś, że taki, taki ktoś coś mi mówi. Pierwsza zasada. Nie inwestować w żadne shitcoiny, tak? No chyba że macie kasę na jakieś ryzyko, tak? Albo na jakieś bookmacherkę, no to proszę sobie robić co, co chcecie. Tutaj właśnie chcę wam powiedzieć, że musicie nabrać nawyk taki, żeby inwestować jak najmniej ryzykownie, tak? Żeby swoje pieniądze ulokować jak najlepiej. To czyli co ja polecam? Pierwsze co? Bez doświadczenia e, kupić kryptowalutę, tak? Ale jak to najpierw pytanie jest, gdzie to kupić? Jak to kupić? Nie, gdzie mam kupić, kurde, wejść na bitcoin kropka com, kurwa, i kupić sobie e, bitcoina? No nie, nie. Jak to można kupić? Już wam szybko, szyb, szybko mówię. E, można kupić tutaj e, na eToro. eToro to jest w ogóle e, ten broker, gdzie można kupić kryptowaluty, jak i akcje i obligacje, tak samo jak i tam Facebook możesz kupić akcje, Google akcje, Apple akcje, Coca-Cola akcje, tak, takie, takie rzeczy. Bitcoin i takie rzeczy, tak? I tu jest dobra e, aplikacja na telefonie, na komputerze, tak? Następne takie coś jest, tylko kryptowaluty bardziej. To jest właśnie Binance. Binance też właśnie robi kryptowaluty, w Binance też sobie można fajnie kupić, można na telefonie mieć też, można sobie tutaj właśnie kupić kryptowaluty, tak? Innym takim czymś jest jak MetaMask Wallet, tak? I MetaMask też jest popularny, ale to bardziej dla doświadczonych ludzi, ponieważ tu już MetaMask trzeba już wiedzieć, jak, jak, jak kupywać, tak? I takie właśnie, tak właśnie można kupić właśnie kryptowaluty i akcje, tak? I właśnie jakie akcje kupić, jakie kryptowaluty kupić, takie, żeby właśnie nie stracić pieniądze na, dla ludzi właśnie początkujących. Już wam szybko mówię. Market cap to jest cały, cały kapitał tych kryptowalut, tak? I naciskam market cap, raz, dwa, trzy, cztery, pierwsze pięć, tak? Ja bym w ogóle nie inwestował w żadne waluty, tylko pierwsze w ogóle e, e, dwie pierwsze waluty, tak? Czyli Bitcoin i Ethereum. Wiadomo, Bitcoin jest numer jeden. Patrzcie, prawie ma siedemset osiem, kurde, bilionów, prawie jeden trylion, tak? Tu trzysta, to jest w ogóle prawie market Google'a, tak? Tutaj, tak, tak, Coca-Coli, Google'a, tak? Wiecie, o co chodzi? Tu jest kupa, kupa, kupa kasy. To nie to, że ci wam spadnie do zera w ciągu jednego dnia. A te czym niżej w, kurde, w dół, tym jest większe ryzyko, tak? Nie ma co właśnie ukrywać, tak? Nie ma co się napalać, takie właśnie rzeczy, tak? I tutaj się właśnie zainwestować właśnie bezpiecznie. To polecam Bitcoin siedemdziesiąt procent, resztę Ethereum, tak? W tylko dwie. Później Nie zapomnieć o tym, że właśnie jeszcze mamy tutaj eToro, tak? I możemy sobie kupić akcje. Ale jakie akcje kupić, nie mając ż-, żadnego właśnie pojęcia, tak? Takie akcjami jest S P X pięćset, tak? To są pięćset najlepszych firm w Ameryce. To są najbardziej bezpieczne akcje, które przyciągnęły oko takim inwestorom jak Warren Buffett, tak? Największy bilioner i zwolennik akcji w ogóle S P X pięćset i założył się w ogóle, że S P X pięćset pójdzie, e, wyżej, a inni mogą sobie, e, e, po prostu, e, kupować inne akcje innych firm, a on tak zrobi, kupuje tylko jedne akcje i wygrał, tak, ten zakład, tak? I, e, on też wierzy w długoterminowe za-, takie właśnie inwestycje, a nie takie, takie krótkoterminówki, tak? I tutaj właśnie można sobie go fajnie śledzić i śledzić jego właśnie, e, taką jego strategię, taki właśnie jego, e, jak on myśli, tak? I S P X pięćset. Zobaczcie, co się stało w dziesięć lat. S P X pięćset, patrzcie. Poszło w górę, ładnie w górę poszło, tak? Można było w ciągu pięciu lat zarobić sto procent swoich pieniędzy, tak? W ciągu trzech lat, tak, patrzcie, ekonomiczne kraki, tak? Covidy, tak? Nic, nic nie ten, nic nie, e, gdzie ten krak był ekonomiczny? Tutaj był, tak? Patrzcie, nic nie ten, nic S P nie zabiło, tak? Patrzcie, nawet COVID jest większym krakiem tutaj, tak? To widać po Japanie jak, kurde, w, w, w lodowcu peknięcia, które dalej są zamrożone i dalej idzie w, kurde, lodowiec w górę, tak? Też takim krakiem jest, teraz jest taki dobry krak. I to jest właśnie pytanie, czy jest właśnie dobrze kupić teraz? Moim zdaniem jest. To wy, młodzi inwestorzy, teraz się z-, usi-, usiądźcie, policzcie kasę, obejrzyjcie, obejrzyjcie mój film, jaki tam z-, zrobiłem o spadkach, jakie inwestowałem w spadki, tak? I zainwestujcie swoje pierwsze pieniądze i nauczcie się inwestować, miejcie taki właśnie nawyk inwestycji, tak? E, to traktujcie jak taką grę komputerową, w którą zawsze gracie swoje całe życie, a, e, i po prostu tutaj grać i robić pieniądze na swój, na swoją przyszłość, tak? Czym wcześniej to za-, za-, zaczniecie, to widać po skali w ciągu wzrostu dziesięciu lat, że będziecie mieli więcej pieniędzy. Nie ufajcie bankom, to są złodzieje, oni inwestują w to samo właśnie S P X pięćset, Nasdaq, to wszystko oni inwestują w to, to same banki robią to. Wy to robicie właśnie inwestycje bez pośrednika, którym jest bank. Pozdrawiam was serdecznie, na razie, miłego dnia, yo yo motherfuckers.